Witam Was wszystkich w szóstym vlogmasie adwentowym. Dzisiaj jest 6 grudnia, więc będzie ten vlogmas oraz będzie film mikołajkowy, bo są Mikołajki. Więc będą dwa filmiki dzisiaj. Więc zapraszam do oglądania tego vlogmasa i filmiku mikołajkowego. Mamy już 5 postaci. Teraz je wyciągnę. Jedna postać, druga, trzecia, czwarta i piąta. A teraz zabieramy się do otwierania numeru 6. Jestem ciekawy, co się tam kryje. Mam nadzieję, że wy też. A pod numerem 6 oto się znajduje taki rekinek. Tak wygląda w całej okazałości. Więc teraz pokażę je wszystkie, jakie są te postacie w tym kalendarzu. Więc w pierwszym dniu był reniferek, pingwinek, czapeczka świętego Mikołaja, goryl, małpka i oto rekin. Czyli 5 zwierząt i jedna rzecz. Więc dziękuję za oglądanie tego filmiku i zapraszam bardzo Was do oglądania filmiku mikołajkowego. A teraz poproszę Was o lajkowanie tego mojego filmiku oraz poprzednich moich filmików i te, co będę nagrywać, do subskrybowania mojego kanału, udostępniania tych poprzednich filmików i te, co będę nagrywać, oraz do komentowania. Życzę miłych Mikołajek, bo dzisiaj 6 grudnia, żeby to był dla każdego szczęśliwy dzień. I do zobaczenia. Cześć!